Cześć, tu Ela w kuchni. Przygotowałam dzisiaj dla Was risotto. Kurczaka skrapiam niewielką ilością oleju, a następnie doprawiam przyprawą do kurczaka. Można użyć kupnej przyprawy do kurczaka bądź przygotowanej w domu. Ja akurat użyłam przyprawy domowej. Jeżeli chcecie dowiedzieć, jaki jest przepis, dajcie znać, chętnie się podzielę. Następnie kurczaka podsmażamy w piekarniku bądź frytownicy beztłuszczowej, albo po prostu podduszamy na patelni. Na niewielkiej ilości masła. Masło oczywiście musi być stopione. Gdy masło już będzie stopione, dodaję ryż odpowiedni do risotta i musi on się zeszlić około dwóch do trzech minut. Następnie dodaję bulion. Bulion przygotowałam z domowej kostki rosołowej. Przepis na domową kostkę rosołową znajdziecie w galerii moich filmów. Na każde sto gramów ryżu dajemy około dwieście mililitrów wody i proces wchłaniania przez ryż bulionu trwa około piętnastu minut. Gdy ryż nam wsiąka bulion, przygotowuję pozostałe składniki. Akurat tutaj kroję w drobne paseczki kiełbaskę, żeby powstały delikatne, chrupiące skwareczki. Jeżeli ktoś lubi, można użyć boczku i wysmażyć też delikatne, małe skwareczki, drobniutkie. Ja akurat nie przepadam za boczkiem, dlatego używam zawsze kiełbaski. Na niewielkiej ilości oleju podsmażę kiełbaskę na małym ogniu, aby powstały rumiane skwareczki, takie chrupiące. Gdy kiełbaska nam y, się podsmaża, a ryż odparowuje nadmiar bulionu, właściwie wsiąka ten bulion, przygotowuję pozostałe składniki. Paprykę, której usuwa, usuwam gniazda nasienne, kroję w małą, drobną kosteczkę. Można użyć dowolnego koloru papryki. Gdy papryka już jest przygotowana z kiełbaską, a ryż wsiąknął nadmiar bulionu, dodaję właśnie paprykę, uprzednio ugotowany groszek mrożony z niewielką ilością soli. Tutaj można zauważyć, że nie doprawiam specjalnie tego risotta, ponieważ smak tego risotta jest właśnie z tego bulionu, gdzie on tam ma bardzo, bardzo dużo przypraw, ta kostka rosołowa oraz skwareczki, bo przecież kiełbaska też ma swój smak po wysmażeniu. Gotowe risotto zapiekam w piekarniku nagrzanym do stu osiemdziesięciu stopni przez około pół godziny do czterdziestu minut, aby nam się mięso lepiej podsmażyło i po prostu ryż tak odparował nadmiar wody. Życzę smacznego. Do zobaczenia wkrótce.